Witam serdecznie, z tej strony Markiz i zapraszam Was do nowej serii z gry Farthest Frontier. A my zajmiemy się budową nowej osady. Będziemy tworzyć swoją osadę. Miejscowość Kopydłowo. Tu mamy pioniera, odkrywcę i pogromcę, ale my sobie zaczniemy od odkrywcy i to startujemy.
Life can be harsh everywhere, but in the old world, there was no hope of it ever improving. When our crops failed, the ruling class would still collect the same share, leaving our children to starve. And if we had any coin to our name, the taxman would appear, demanding it for the crown. The nobles hid behind the safety of their walls and did nothing when raiders pillaged the outskirts of the city. And so, some of us decided that it was time to leave, that we'd rather take our chances in the wilderness, seeking the promise of a new land, than starve to death in our homeland. The journey wasn't easy, and we lost many along the way. But this wild, unsettled land offers us the hope of a new start as the masters of our own destiny.
Mamy rozpoznanie okolicy. Zobaczmy, co tu mamy. O kurde, mamy jakieś jeziorko. Mamy tu rybki. Kamienia, drzewo też mamy troszeczkę. Co tu mamy? Glinę. Łuk. Warzywa. No gdzieś by trzeba tutaj postawić tą naszą bazę główną. Myślę, tutaj by było najlepiej. No dobra. Tutaj strzelimy sobie. Niech będzie. No by pasowało coś tu trochę wykarczować.
Jagody, nie drzewa. Tutaj niech to oczyszczają. Krzaki jagody. A to dopiero będą te jagody, bo mamy na razie tutaj wczesną wiosnę. Musimy czekać. Krzaki wierzby. Krzak wierzby. No dobra. Musimy jakąś drogę zrobić sobie. Zrobimy obrys tutaj tej naszej posiadłości. Dobra. Ten kamień też bym poprosił budowie, to oni to wyczyszczą. A to jest cel, dobra, to oni mają ten cel już tutaj do zrobienia. Zbierz to też. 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 Dobra, te kamienie też pozbierają. To by teraz było dobrze jeszcze pociągnąć drogę. Na razie dotąd. Jak oni tutaj to ogarną, to jeszcze zrobimy drzewa i jeszcze to do oczyszczenia. I wody to mamy tutaj. Jest jeszcze spoko. Płodność. Tu jest bardzo zielono. Warzywka mamy. Na razie chłopaki starają. To jeszcze tą drogę zrobią. Czy my już możemy wybudować domy mieszkalne? Oczywiście, że tak. Tylko teraz Dobra. Mamy jedną chatkę. Druga. Trzecia. Czwarta. Piąta. Tych pięć domków, jak tutaj wybudują, to będzie super. Dobra, to to byśmy mieli. Potrzebne jest drzewko. Co to mamy? Drewno jagody, dobra. Usługi. Mieszka, magazyny. To pasowało taki magazyn też gdzieś tutaj strzelić. Oni tutaj to myślę, że dadzą radę sobie z tym. Dobra. Tu się buduje, tu się buduje. Zasoby. Co to mamy? Drwal. No, drwal by się przydał. Tutaj, tutaj chyba mamy drwala. Dobra, tutaj sobie mieszkają. Tą studnię też wybudujemy tutaj. Tartak tu jeszcze będzie trzeba zrobić i garbiarnię to do myśliwego. No dobra. Na razie zajmujemy się tutaj drzewkiem. Mamy dwunastu.
To nie, usługi nam niepotrzebne jest. Ryneczek jakiś. Centrum miasta. To na razie nie. Mieszkania mamy. Magazynek ten jeden mamy. O, tu coś mamy. Chata myśliwego. Zasoby. Czyli kamienie. Drzewa na razie nie. Tu nic z tego nie ma. C. Zobaczymy G. Ok. Tu jakieś wilki chodzą. Patrzę, żeby nie było dużo zwierzyny. Akcyjność. Pasowało myśliwego gdzieś tutaj wstawić. No, to już coś się dzieje. Dwóch niech będzie dorwali. Na razie. Później możemy najwyżej zmniejszyć. Okay. Sucho nie jest, to jest w miarę.
Dobra, tutaj panowie pracują. To byśmy co chcieli tutaj? Zbieracza. A zbieracz by się też przydał, bo tu owoców jest dużo. Chata myśliwego. Nie wiem, gdzie ją postawić. Dobra. Walniemy ją tutaj. Myśliwy niech sobie tutaj jakoś poradzi. Dobra. Myśliwego też mamy. To jeszcze nam by zostało, co tu do postawienia, co to mamy? Chata zbieracza. No. Dobra, niech zbieracz sobie zbiera. Drzewo, opał idzie. Dechy też pójdą. Dobra. To tartak by trzeba, tak? Chata wędkarza. Gdzieś to było. To tam dalej jest gdzieś. Dobra. Tutaj. Niski poziom drewna. Dobra, to sobie to opanujemy. Wędzarnia. Pola uprawne. To myślę, jak to by to ogarnęli tutaj. To by można jakieś poletko tutaj zrobić. O, tu zbieracz ogarnie to. Jagody.
Wyczyścimy. Na razie jest niski, ale to my to opanujemy. Myśliwy tutaj ogarnia miecho. Myślę, że wystartuje. Ile ich tu mamy? Jednego możemy tylko. No dobra. Zróbmy jeszcze pole jakieś tutaj. Co z tego pola możemy tutaj wykombinować? Czy oni sami już będą uprawiać? Dobra. Ten też sobie tutaj zbiera. Drzewko też. Deski. Tartak by musiał być. Magazyny. Usługi. Nie. Mieszkania są. Piwnica. Składowisko. O, nowy mieszkaniec przybył do osady. A to myśliwego. A to zbieracza. Dobra, zasoby. Drwala. I tartak. Tu chłopaki to ogarniają. Tartak był i drwala. To co tu mamy? Nie, mamy. Drwala mamy, tartak mamy już. No to coś tu się dzieje. Mięsko jest. Minimum cztery potrzebujemy. Żywność idzie. Tylko tutaj jeszcze coś było. Produkcja żywności. Zbieracz jest. Myśliwy jest. Wędkarz nie. Wędzarnię. By pasowało wędzarnię jeszcze postawić tutaj.
Mięso się nie będzie tak psuło. A pan, co tam polujesz? No, coś tu łapie, łapie, chłopak. Idź, idź, szukaj. No i tak to mamy tutaj mniej więcej to nasze gospodarstwo. Tutaj już tą osadę. Dobra. Wybudujmy jeszcze ze dwa domy. Mieszkania. Mamy o, te trzy. Mamy, zbóżmy ten. Te dwa na razie zróbmy. No bo powoli zbliża się jesień. Tartaku jest dwóch. Zróbmy trzech. Same kobitki pracują. Zbieraj ten zasób. Zbieracze są. Się coś dzieje. Mam mało drzewa. No i to panują. No dobra. Jedzenia mamy.
Zadowolenie mieszkańców jest. Chorych nie mamy żadnych. Na razie jest ok. Tu tylko te kłody musimy opanować. Dobra. Na razie tej pani podziękujemy, bo nie chcę, żeby za dużo tych kłód mnie ubywało. Drwal. Może jeszcze jednego gdzieś drwala weźmiemy. Myśliwy. Jedzenie. Zbieracz. Zasoby. Tu są w zasobach. Drwal. Tutaj go walniemy. Ok. No już się kłody robią, no spokojnie. Drzewo połowę mamy w każdym bądź razie. Ludzie nam nie zamarzną. Co zrobić? Czekać trzeba do zimy. Co tu jeszcze mamy do zrobienia? Kompostownia. Dobra, uzbrojenie. No, by pasowało. By pasowało gdzieś tutaj to strzelić. Jedno.
Budowa wstrzymana z powodu zimy. No dobra. O, tu mamy chorego. No, papo mamy, wszystko mamy. Kłody tylko, ale to drzewa mamy opałowego. Starczy jeden chory. I to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli się podobało, łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i zapraszam Was do oglądania następnych przygód. Trzymajcie się ciepło. Cześć.